To jest podcast o nazwie Studenckie Pogadanki na kanale Studenckim Stosunków Międzynarodowych Akademii Marynarki Wojennej, czyli format, w którym rozmawiamy o ludziach, ideach i procesach kształtujących stosunki międzynarodowe. Jesteśmy studentami kierunku Stosunki Międzynarodowe, cywilnego kierunku studiów w Akademii Marynarki Wojennej.
Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Jakub Gut, a to jest kolejna rozmowa z serii Studenckie Pogadanki na kanale Studenckim Stosunków Międzynarodowych Akademii Marynarki Wojennej. A dzisiaj naszym gościem będzie pani magister Karolina Szydywar-Grabowska, nauczyciel akademicki i pracownik Katedry Stosunków Międzynarodowych w Akademii Marynarki Wojennej. Dzień dobry pani magister.
Dzień dobry, panie Jakubie.
A tematem naszej dzisiejszej rozmowy będzie zjawisko kolorowych rewolucji w obszarze sowieckim i postsowieckim i sposób patrzenia na to zjawisko przez elity polityczne Federacji Rosyjskiej. A pierwszym pytaniem, jakie chciałbym zadać, to skoro poruszamy temat kolorowych rewolucji, to trzeba najpierw zastanowić się, czym to zjawisko jest i czy można podać jedną uniwersalną definicję tego terminu, ponieważ kolorowe rewolucje wybuchały w różnych regionach świata i różnie się jakby odbywały.
Termin kolorowe rewolucje odnosi się do serii pokojowych protestów i ruchów społecznych, które miały na celu zmianę polityczną w danym kraju. Nazwa pochodzi stąd, że wiele z tych ruchów jest utożsamianych z konkretnym kolorem bądź symbolem, na przykład kwiatem, który jakby był takim elementem nieodzownym danej rewolucji. I przykłady oczywiście obejmują choćby rewolucję róż w Gruzji w 2003 roku, pomarańczową rewolucję w Ukrainie w 2004 roku, tulipanową rewolucję w Kirgistanie w 2005 roku. Choć ten ostatni przykład nie przyniósł demokratycznych zmian, tylko odsunięto od władzy Akajewa na rzecz Bakajewa. I chyba ostatnim przykładem jest też dżinsowa rewolucja na Białorusi w 2006 roku. Oczywiście możemy mówić jeszcze o Euromajdanie przełomu 2013 i 2014 roku. Moim zdaniem nie istnieje jedna uniwersalna definicja terminu kolorowe rewolucje, ponieważ różne ruchy mają różne konteksty, cechy i metody prowadzenia tych działań. Ogólnie rzecz biorąc, są to jednak pokojowe działania społeczne, które dążą do zmiany politycznej i demokratyzacji, często poprzez właśnie masowe protesty, manifestacje oraz inne formy obywatelskiego nieposłuszeństwa.
Termin ten jest krytykowany przez niektóre grupy i tak przez nie postrzegany, ponieważ uważają one, że może być używany w sposób pejoratywny lub uproszczony, pomijając właśnie złożoność i różnice poszczególnych przypadków kolorowych rewolucji. Kolorowe rewolucje określało się też często mianem czwartej fali demokratyzacji, gdyż z jednej strony nawiązuje to do pracy Samuela Huntingtona, w którym autor opisuje proces przemian politycznych, gospodarczych i społecznych, które miały miejsce od 1974 roku, czyli od rewolucji goździkowej w Portugalii, aż po rok 1991, czyli rozpad socjalistycznych republik radzieckich. Z drugiej strony nawiązuje do wypowiedzi Michaila Saakaszwilego, lidera związanego z rewolucją róż, który stwierdził, że rewolucja róż to nowa fala demokratyzacji w Gruzji i na całym obszarze postsowieckim.
Drugim pytaniem, jakie chciałbym zadać, to jaki jest mechanizm prowadzący do wybuchu tzw. Kolorowych rewolucji?
Jeżeli chodzi o mechanizm prowadzący do kolorowych rewolucji, myślę, że on jest bardzo złożony i zależy od wielu czynników społecznych, politycznych, gospodarczych w danym kraju albo w danym regionie. Niemniej jednak istnieje kilka wspólnych elementów i etapów, moim zdaniem, które często występują w tego rodzaju ruchach społecznych. I chciałabym jakby przedstawić, pogrupować trochę, uwzględniając przykłady i opisać te mechanizmy, które dla mnie wydają się unikalne i ważne. Oczywiście z uwzględnieniem, że każda rewolucja, każda sytuacja jest jakby osobnym przypadkiem i te sytuacje pewnie wyglądają i te mechanizmy wyglądają inaczej. Chyba najważniejszym jest niezadowolenie społeczne, ponieważ kolorowe rewolucje często zaczynają się od narastającego niezadowolenia z istniejącego systemu politycznego, z panującej korupcji, z naruszeń praw człowieka, z kwestii bytowych, niezadowolenia z codziennego życia obywateli lub także z innych spraw. Ludzie mogą być niezadowoleni z rządu, panującej władzy, jego polityki albo ogólnego stanu spraw w kraju. I fałszowanie wyborów parlamentarnych to przykład Gruzji, starcia się dwóch kandydatów w wyborach prezydenckich, przykład Ukrainy, stały się takim katalizatorem do tych zmian i pobudziły to niezadowolenie społeczne. Jednak często pojawiają się też wydarzenia, które sygnalizują narastające społeczne napięcie. I takim przykładem jest znowu Ukraina i zabójstwo śledzącego mafijne układy na szczytach władzy dziennikarza Georgija Gongadze.
Drugim mechanizmem dla mnie, takim elementem prowadzącym do kolorowych rewolucji, jest kwestia istniejących ruchów społecznych. Niezadowolenie przekształca się w zorganizowany ruch społeczny. To jest kolejny jakby etap procesu. Grupy obywatelskie, organizacje pozarządowe, liderzy polityczni lub inne podmioty zaczynają mobilizować społeczeństwo, propagować swoje idee i jednocześnie jednoczyć ludzi wokół wspólnych celów. Młodzi ludzie zaczynają się zrzeszać, choćby w studenckich ruchach sprzeciwu lub innych formach współdziałania takiego oddolnego obywatelskiego, które bardzo często stają się takim przyczynkiem i dają początek fali rewolucji. Tutaj dobrym przykładem, jeżeli chodzi o kolorowe rewolucje, jest przykład Gruzji, w której pojawia się ruch społeczny Kmary, czy ukraińskie pory, jeżeli chodzi o 2004 rok i pomarańczową rewolucję w Ukrainie. I oprócz charyzmatycznych liderów, na których się wzorowano, i te organizacje zrzeszające młodych ludzi, warto pamiętać, że to, co istotne przy ruchach społecznych, to kwestia struktury wskazanego ruchu i taktyki jakby prowadzenia jakby tego pokojowego oporu, bo jest to jakby odpowiedź na zastaną sytuację, w której niedemokratyczna władza albo autorytarna władza opiera się na systemie hierarchicznym, na czele którego stoi jeden człowiek, a wtedy taki ruch społeczny, taka opozycja bądź przedstawiciele ruchu społecznego tworzą swoją strukturę w oparciu o model sieciowy, co powoduje, że jest to łatwiejsze, jeżeli chodzi o działania choćby służb bezpieczeństwa zwalczające taki ruch, ruchy społeczne. Kolejnym elementem są oczywiście masowe protesty. Kolorowe rewolucje, przepraszam, zazwyczaj obejmują masowe protesty, manifestacje i inne formy obywatelskiego nieposłuszeństwa. Ludzie wychodzą na ulicę, aby wyrazić swoje niezadowolenie i domagać się zmian. Tu pojawia się oczywiście po wyjściu na ulicy, w trakcie tych masowych protestów, pojawiają się jakby użycie symboli i to jest kolejny element. I tu pojawia się symbolika kolorów lub przedmiotów. Charakterystyczną cechą kolorowych rewolucji, jak sama nazwa wskazuje, jest użycie konkretnego koloru jako symbolu danego ruchu. Na przykład pomarańczowy w przypadku pomarańczowej rewolucji na Ukrainie, czy przedmiot, czyli kwestia róży w przypadku rewolucji róż w Gruzji, czy tulipanów w Kirgistanie. Tam była sytuacja, że rewolucja odbywała się na wiosnę, kiedy kwitną tulipany i to był też symbol, który był utożsamiany, kwiat tulipanu był utożsamiany też z jednym z ruchów społecznych, które właśnie masowo protestowały w Kirgistanie. Jeszcze jednym elementem dość istotnym z punktu widzenia stosunków międzynarodowych jest wsparcie międzynarodowe, jeżeli chodzi o rewolucję. Niektóre kolorowe rewolucje otrzymały wsparcie z zewnątrz, zarówno finansowe, ale także moralne, ze strony organizacji pozarządowych, organizacji międzynarodowych, ale także rządów czy instytucji, które związane były ze środkami masowego przekazu. I chyba ostatnim elementem, chyba najważniejszym, bo to powoduje, że spotykamy się dzisiaj i rozmawiamy o kolorowych rewolucjach, są zmiany polityczne, które te kolorowe rewolucje za sobą ciągną. W rezultacie presji społecznej i masowych protestów dochodzi do zmian politycznych, choć nie zawsze w przywołanych przykładach. Mogą to być na przykład ustąpienia przywódców politycznych, demokratyczne wybory czy inne formy przemian. Należy jednak podkreślić, że każda kolorowa rewolucja, tak jak powiedziałam na wstępie, ma własne konteksty i szczególne okoliczności i nie zawsze wszystkie wymienione wyżej elementy są obecne, a przebieg zdarzeń może być znacznie bardziej skomplikowany niż na pierwszy rzut oka nam się wydaje.
Pani magister, czy kolorowe rewolucje w obszarze sowieckim i postsowieckim były pewnego rodzaju inspiracją dla kolorowych rewolucji w krajach arabskich i czy można zauważyć podobieństwa zarówno w tych manifestacjach społecznych w obszarze sowieckim i postsowieckim, jak i na Bliskim Wschodzie?
Na pewno kolorowe rewolucje w obszarze postsowieckim mogły wpłynąć na niektóre zjawiska społeczne i polityczne na Bliskim Wschodzie, jednak trzeba zachować ostrożność przy porównywaniu tych obszarów, ponieważ one mają unikalne konteksty kulturowe, historyczne i polityczne. Podobieństwa można znaleźć w pewnych aspektach, ale istnieją także znaczne różnice i oto jakby kilka takich najważniejszych punktów, na które chciałabym zwrócić uwagę. Jeżeli chodzi o podobieństwa, to oczywiście użycie symboli, kolorów, ponieważ jak omawialiśmy kolorowe rewolucje w obszarze postsowieckim, to mamy ten kolor pomarańczowy, róże. Natomiast jeżeli chodzi o arabską wiosnę, mamy choćby kolor zielony, jeżeli chodzi o przykład rewolucji w Iranie. Kolejnym podobieństwem jest społeczne niezadowolenie.
Obydwa obszary doświadczyły narastającego społecznego niezadowolenia z powodu korupcji, braku demokracji, ograniczeń wolności i innych problemów politycznych. No i trzecim wspólnym elementem, takim podobieństwem, jeżeli mielibyśmy się ich doszukiwać, to jest udział młodych ludzi. W obu przypadkach to ludzie młodzi odgrywali ważną rolę w protestach i rewolucjach, często korzystając z nowoczesnych technologii, takich jak media społecznościowe, do organizacji i komunikacji. I tu jakby odwołuję się do tego poprzedniej odpowiedzi na to pytanie, które zostało przed chwilą zadane. To jest ta kwestia też sieciowania się, tak? Jest trochę inny proces. Tu mamy strukturę hierarchiczną, która przeciwstawia się jakby modelowi sieciowemu z wykorzystaniem właśnie nowoczesnych technologii do komunikacji. Natomiast jeżeli chodzi o różnice, to chyba najważniejszą różnicą są kwestie kulturowe i historyczne konteksty, ponieważ Bliski Wschód i obszar postsowiecki różnią się pod względem kulturowym, religijnym i historycznym. To wpływa na sposób, w jaki społeczeństwa reagują na wydarzenia polityczne i mobilizują się do protestów. Kolejną różnicą jest rola autorytaryzmu. W krajach postsowieckich dominował system autorytarny, a kolorowe rewolucje dążyły do obalenia tych reżimów. W przypadku niektórych krajów na Bliskim Wschodzie, takich jak Syria czy Egipt, również istniały reżimy autorytarne, ale nie wszystkie protesty zakończyły się sukcesem w obaleniu tych rządów. I ostatnią różnicą to jest kwestia złożoności sytuacji na Bliskim Wschodzie. Arabska wiosna obejmowała szereg różnych wydarzeń w różnych krajach, o różnych kontekstach politycznych, co sprawia, że porównywanie jej do jednego rodzaju rewolucji jest bardzo trudne. I jakby tak na koniec, podsumowując odpowiedź na to pytanie, to trzeba pamiętać, że te podobieństwa między kolorowymi rewolucjami a zjawiskami na Bliskim Wschodzie są bardzo unikatowe i mają unikalne cechy ze względu właśnie na przebieg i skutki jakby ruchów społecznych i myślę, że nie można, jakby można porównywać jeden do jednego, tak? Konkretną rewolucję z Bliskiego Wschodu z konkretną rewolucją jako studium przypadku w obszarze postsowieckim. Natomiast myślę, że nie trzeba, znaczy nie należy szukać i wkładać do jednego worka, mówiąc kolokwialnie, rewolucję arabskiej wiosny z rewolucjami w obszarze postsowieckim.
Pani magister, teraz chciałbym, żebyśmy przeszli do głównego tematu rozmowy po tym dość długim wstępie, czyli czym jest kolorowa rewolucja w rosyjskiej narracji strategicznej?
No więc chyba najpierw trzeba się zastanowić albo odpowiedzieć na pytanie, i wyjaśnić słuchaczom, jak definiujemy i jak odpowiadamy na pytanie, czym jest rosyjska w ogóle narracja strategiczna. I tu trzeba jakby powiedzieć jasno i przedstawić, że jest to pewien rodzaju sposób, w jaki władza rosyjska interpretuje lub przedstawia tego rodzaju wydarzenia. I rosyjska narracja strategiczna to zbiór przekonań, idei i narracji promowanych przez rosyjskie władze w celu kształtowania opinii publicznej zarówno w kraju, jak i za granicą. I teraz jakby szukając odpowiedzi, czym były, czym są kolorowe rewolucje w rosyjskiej narracji strategicznej, to przede wszystkim jakby trzeba skupić się na fakcie, że te protesty, czy w Ukrainie, czy w Białorusi, czy w Gruzji, czyli w obszarze postsowieckim, były motywowane pragnieniem demokratycznych reform i zmian kończących pewien etap i spuściznę Związku Radzieckiego w Europie Wschodniej. I to, co ważne, z punktu widzenia rosyjskiej narracji strategicznej, bardzo często te protesty społeczne, które właśnie powodowały przejście w proces demokracji danego państwa, były takim języczkiem uwagi, ponieważ Federacja Rosyjska, władza na Kremlu odczytywała bardzo często takie rewolucje i takie protesty społeczne jako ingerencję świata zachodniego w rosyjską strefę wpływów, a także ingerencję w obszar, który jest obszarem zarezerwowanym dla prowadzenia strategicznej polityki Federacji Rosyjskiej czy obronnej polityki Federacji Rosyjskiej. I to chyba jest najważniejszy element, czyli to poczucie zagrożenia ingerencji i ten motyw przewija się w tej rosyjskiej narracji strategicznej.
Natomiast te kolorowe rewolucje w obszarze sowieckim, postsowieckim, Czechosłowacja, Ukraina, Białoruś, Gruzja na pewno zmusiły Federację Rosyjskiej do opracowania pewnej koncepcji przeciwdziałania. Także tutaj muszę zadać pytanie, jaki jest rosyjski sposób rozbijania tych kolorowych rewolucji?
Znaczy, czy mamy rosyjski sposób na rozwijanie kolorowych rewolucji? Na pewno mamy sytuację i mamy dowody wynikające z wydarzeń, w których toczyły się czy kolorowe rewolucje, że Federacja Rosyjska przyjmowała określone stanowisko. Bardzo często to stanowisko publiczne wypowiedzi polityków rosyjskich, władz na Kremlu były Przejawiały bardzo duże zaniepokojenie destabilizacją regionu, a także w niektórych przypadkach opowiadały się za jedną ze stron. Niekoniecznie za stroną rewolucyjną związaną właśnie z tym procesem dążenia do demokratyzacji. I to było wsparcie takie na poziomie wizerunkowym deklaracji i oficjalnych komunikatów. Wiemy także, że w obszarze postsowieckim ze względu na współdziałanie czy służb bezpieczeństwa, czy właśnie tej kontroli obszaru postsowieckiego, bliskiej zagranicy przez Federację Rosyjską, mieliśmy też przykłady i chyba takim przykładem jest także sytuacja związana z Euromajdanem, czyli sytuacja, w której Federacja Rosyjska jednoznacznie opowiedziała się za jakby stroną, która miała utrzymać władzę i nie doprowadzić do demokratycznych przemian w Ukrainie, tym bardziej, że było już doświadczenie pomarańczowej rewolucji z 2004 roku. Tam też Moskwa, sam Władimir Putin i cała jego jakby administracja prezydencka opowiedziała się przeciwko Euromajdanowi i przeciwko tym działaniom i dążeniom do Ukrainy do jakby wykonania kolejnego kroku w kierunku stowarzyszenia z Unią Europejską.
A od czego zależy sukces w operacji rozbijania tak zwanych kolorowych rewolucji? Bo na przykład, już tu przykład Majdanu, gdzie nie za bardzo to się udało, czego być może efektem jest dzisiejsza wojna na Ukrainie. A na przykład ostatnio na Białorusi już tak przynajmniej na razie. Więc od czego zależy sukces w operacji rozbijania tych kolorowych rewolucji?
Znaczy, warto było się zastanowić, czy to w ogóle jest sukces Federacji Rosyjskiej. Bo o ile przykład Euromajdanu to też jest kwestia determinacji tej strony protestującej, która poniosła także, znaczy tam się pojawiły ofiary, tak? Jakby pojawiły się działania militarne zwalczające i jakby mające stłamsić rewolucję Euromajdanu. Więc jak wiemy, Euromajdan okupiony jest ofiarami ludzkimi. A z drugiej strony ten przykład Białorusi, mam nadzieję, że rozmawiamy nie o rewolucji dżinsowej, tylko o tej rewolucji z ostatniej i ostatnie wybory prezydenckie. Nie wiem, panie Jakubie, czy o to panu chodziło. Mam nadzieję, że tak.
Tam trochę inaczej sytuacja wygląda, ponieważ inne relacje jakby budują współpracę Białorusi z Rosją, a inne relacje budują współpracę Ukrainy z Federacją Rosyjską. Budowały może za czasów Euromajdanu współpracę między Ukrainą a Federacją Rosyjską, ponieważ po pomarańczowej rewolucji Ukraina była bardziej samodzielnym bytem na arenie międzynarodowej, czego nie można do końca powiedzieć o Białorusi, bo współpraca w obszarze gospodarczym czy w obszarze militarnym jest znacząca. I tutaj mamy przypadek, w której Białoruś, myślę, że to jest więcej kontekstów i ciężko jednoznacznie na ten temat odpowiedzieć, więc stąd też to moje zawahanie, czy możemy w ogóle mówić o sukcesie rozbijania kolorowych rewolucji przez Federację Rosyjską. Tam jest na pewno jakiś współczynnik udziału, natomiast to nie jest chyba, nie możemy przypisywać wszystkich sukcesów Federacji Rosyjskiej, ponieważ to służby porządkowe bezpieczeństwa Białorusi systematycznie, systemowo jakby wygasiły tą rewolucję na Białorusi, tą rewolucję, te jakby działania ruchu protestacyjnego po ostatnich sfałszowanych wyborach w Białorusi, jeżeli chodzi o wybory prezydenckie, w którym oczywiście wygrał panujący i pełniący funkcję prezydenta Aleksandr Łukaszenko.
Pani magister, na koniec takie pytanie trochę o przewidywanie przyszłości. Czy Rosji, patrząc na taką dłuższą perspektywę, grozi wybuch jakiejś kolorowej rewolucji? Bo pamiętamy między innymi te protesty inteligencji rosyjskiej na początku wojny na Ukrainie przeciwko agresji zbrojnej. I no, pytanie, czy Rosji grozi ta kolorowa rewolucja i czy byłaby korzystna dla samej Rosji i też dla Zachodu?
To jest pytanie, na które bardzo trudno jakby udzielić odpowiedzi jednoznacznej. Jak na pewno przykład postaw protestacyjnych związanych z wejściem wojsk rosyjskich na terytorium Ukrainy rok temu i jakby oddolne, indywidualne działania obywateli rosyjskich, którzy sprzeciwiają się tej interwencji, tej wojnie w Ukrainie, pokazują, że ten potencjał protestów w Federacji Rosyjskiej jest. I on nie jest wcale tak mały, jakby nam się z punktu widzenia Zachodu wydawało. Natomiast Trzeba też pamiętać, że ostatnie duże protesty w Federacji Rosyjskiej miały miejsce ponad 10 lat temu i wtedy można było powiedzieć o dużej skali i potencjale protestacyjnym. Wszystkie działania administracji prezydenta i samego prezydenta Władimira Putina i całego establishmentu i władzy powodują, że wszystkie działania legislacyjne między innymi powodują, że obywatel rosyjski ma bardzo mało przestrzeni, aby w ogóle żeby doszło do tego aktu protestu, ponieważ bardzo często tak, zgromadzenia są niedozwolone albo obwarowane różnego rodzaju karami, w tym karami także zesłania do łagru. Wiemy, że systemowo i regularnie odbywają się protesty i aresztowania, które jakby mają pokazywać całemu obywatelskiemu społeczeństwu rosyjskiemu, że działania protestacyjne się po prostu najzwyczajniej w świecie Federacji Rosyjskiej nie opłacają. I są obkupione ogromnymi restrykcjami i zakazami. Więc społeczeństwo, budowa realnego, silnego ruchu społecznego, które jakby przeciwstawi się reżimowi Władimira Putina, przeciwstawi się panującej władzy, jest bardzo trudne do realizacji w obecnej sytuacji jakby politycznej wewnątrz kraju, aczkolwiek nie jest niemożliwe. Tylko myślę, że musi wiele czynników zaistnieć, aby do takiej dużej skali protestów, na tak dużą skalę protestów, do takiej dużej skali protestów doszło. Jednakże w obecnej, znaczy myślę, że teraz gro oczu i w ogóle całe skupienie uwagi związane jest z wojną i prowadzonymi działaniami wojennymi w Ukrainie, a także brak alternatywy, bo skuteczne działania reżimu autorytarnego spowodowało, że tak naprawdę obywatele nie ma alternatywy na scenie politycznej, nie ma lidera opozycji, który takiego jakby jaskrawego, mówiąc kolokwialnie, lidera opozycji, który mógłby pociągnąć za sobą i pokazać, że jest inne rozwiązanie. Zwykły, przeciętny obywatel Federacji Rosyjskiej Spogląda na kwestie sankcji, na które Federacja Rosyjska, jakby z którymi Federacja Rosyjska się boryka i gospodarka rosyjska się boryka. Zwykły obywatel zastanawia się, czy nie stanie się jakby częścią planu częściowej mobilizacji, jeżeli chodzi o działania wojskowe i wojny w Ukrainie. I jakby mówiąc kolokwialnie, stara się przeżyć od pierwszego do pierwszego i funkcjonować w tym, znaczy nie zajmując się wielką polityką. Więc tak podsumowując, długoletnie pełnienie funkcji prezydenta przez Władimira Putina spowodowało, że ten potencjał protestacyjny i jakby chęć inicjatyw obywatelskich jest bardzo niski ze względu na panujący reżim autorytarny Federacji Rosyjskiej.
Pani magister, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Ja już się z Państwem żegnam i zachęcam do oglądania kolejnych produkcji Kanału Studenckiego Stosunków Międzynarodowych Akademii Marynarki Wojennej.